I have a dream,
Słuchajcie, ja jestem Rosa, w tym oto materiale przedstawię wam memy dotyczące Piggy w Robloxie oraz nie tylko, będą też jakieś dodatkowe dotyczące ogólnie naszego Robloxa. Memy pochodzą z mojej grupy na Discordzie, Tosty Rosta. Linka do Discorda, do Tostów Rosta macie w pierwszej linijce opisu, więc serdecznie was tam zapraszam. Wpadajcie na grupkę, no i wysyłajcie swoje memy. Oczywiście jest to grupka Discordowa, więc serdecznie was tam zapraszam. Można wysyłać memy Roblox, Brawl Stars, Minecraft i tak dalej. Przy okazji przypominam, że teraz ścigam się z Pandą, kto pierwszy wbije 150 tysięcy widzów. Jeżeli ja wygram, to Panda ustawia sobie mój awatar na YouTubie na 2 dni, więc no, będzie ciekawie. A jeżeli przegram, to ja ustawiam jego, więc wiecie, co robić. Strzelajcie w tego czerwonego suba, aby stał się szary. A teraz zaczynajmy ten materiał. Ojej, oj, zaczynamy od czegoś naprawdę grubego. Proszę, nie rzucaj mną i tutaj tak odbija tym typem niczym piłką od baseballa. O matko, totalny pogromik. Ja rozumiem już, czemu to ma 15-16 reakcji już teraz. Normalnie sztosik. A teraz zobaczycie, jak strzela prawdziwy Polak. Widzicie? Tak jest, pudłuje. Jacob prezentuje. Magda Gessler to nie imię. Magda to świnka Piggy. Trochę smutne. Mikołaj Miki wstawił, jak gdy dowiedziałem się, że na mapie Outpost jest tajna skrytka. Say what? Na mapie Outpost jest jakaś tajna skrytka? Co? Co? Pierwsze słyszę. Serio jest tam jakaś skrytka? No dobra, nie będę was tutaj boomerował. <laughs> Przejdziemy dalej, przejdziemy dalej. Podłoga Queen, podłoga off, podłoga Miss Fortune, podłoga z 11 wrzuciła. Jak Rost napisał memy o Piggy, to od razu pomyślałam o tym i zrobiłam. By the way, hashtag Piggy. Pamiętajcie, że jeżeli wrzucacie na Robloxa memy związane z Piggy, to oznaczajcie je pisząc sobie przy nich hashtag Piggy, żebym wiedział, że to są memy związane właśnie z dokładnie Piggy, jeżeli chodzi o naszego Robloxa. Natomiast jeżeli wrzucicie mema z Robloxa dotyczące na przykład, powiedzmy, nie wiem, Jailbreaka, no to hashtag jailbreak i tak dalej. Ale przejdźmy do tego mema. Na memie mamy, a, świnka Peppa, nie, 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 tylko Piggy, tak jest, +1. Nikt, totalnie nikt. Totalnie, totalnie nikt, ale nikt to na świecie, nasz Bendy o 3 w nocy. 25 dźwięków umierania z Robloxa w 60 sekund. Co jest? Co to za film? Czemu takie rzeczy oglądasz? I to ten napis na dole, taki dodatkowa część tego mema, chyba cię porobloksowało. No +1 tutaj totalne. Przechodzimy teraz do mema Adulo raz 2 3, hashtag Piggy tutaj, no coś w tym memie jest. Ja tutaj widzę, że 2004, 2020 jest w tym trochę prawdy. Słuchajcie, teraz jak przeglądam sobie takie memy, to wpadłem na pomysł, że generalnie, jeżeli jakiś wam mem się podoba, to pamiętajcie, aby zostawić reakcje, takie, które będą miały naprawdę dużo reakcji, to będę brał szczególnie pod uwagę i takie na pewno będą pojawiały się na odcinkach, bo tak teraz to robię sobie wybiórczo. Applekow wkracza na rejony ze swoim, no nie okłamujmy się, trochę smutnym memem, a mianowicie, ja kiedy wylosowano mnie na Piggy. Dalej.
Ja, ale masz bugi i cię wyrzuca z gry. No w sumie współczuję ziomeczek, że no z gierek cię tutaj trochę wyrzuca, ale... No ja tak nie miałem, ale generalnie no pewnie tak by było. Też bym był taki zły. O nie, co za zło! Kiedy dopada cię Piggy i po prostu cię zabija, czyli totalnie tak jak zawsze dzieje się w grach. I co dostajesz w efekcie? Coffin Dance, no a co innego. Słuchajcie, teraz chyba najlepszy mem tego odcinka, ponieważ no tutaj optymista tym memem mnie totalnie rozwalił. Na początku niby nic takiego tutaj nie mamy. Gdy jedziesz na wycieczkę, no typowo, tam kierowca jest, tutaj myszka, tutaj są nasze osoby, rozumiem, że George, że tutaj opiekunowie, ten właśnie Mr. P to opiekun, no fajnie, ciekawie, ale wtedy no. Not now! I musisz iść do toalety. Nie no, totalnie rozwałka. <laughs> Ojejku, dajcie znać w ogóle, <laughs> czy rozumiecie, o co tu chodzi, ale to jest taka totalna rozwałka, że hej. Teraz obejrzymy sobie filmik przygotowany przez Anię Sky, który jest takim memem ala filmikowym. Trwa on kilkanaście sekund, ale jak się kończy? No cóż, niestety tego nie wiemy. Ania może kiedyś dogra i nam powie, ale someone help me, potrzebuje pomocy niestety, więc jak ktoś może, to niech jej pomoże, bo potrzebuje ewidentnie pomocy. Dobra, zrobię teraz poradnik dla was oraz dla Robloxowego huba, który wstawił mema. Chodzi o to, że pszczoła jest z gry Roblox, a ten Darwin ma tą samą twarz, mój pierwszy autorski mem. Wiecie, co jest tutaj nie tak? Mem jest spoko, no ha ha ha, zaśmiałbym się, gdybym tego mema zobaczył pierwszy raz. Jest naprawdę spoko. Jednak przestaje być śmieszny, kiedy tego mema wyjaśniasz, więc generalnie proszę was, jak wrzucacie te memy na grupę, to weźcie ich, nie wyjaśniajcie, no bo nie jest już śmieszne, jak wyjaśniacie, o co chodzi w memie, więc no proszę, nie róbcie tego, bo to jest totalne zło. Pamiętacie naszego wyrobloksowanego mema z naszym wyrobloksowanym panem? Cóż, no, odrzucamy go na bok. Wyrobloksowany Sans. Oh yeah, to ja rozumiem. To jest to, czego potrzebowaliśmy my wszyscy. Nikt nie prosił, ale każdy potrzebował. No może w sumie nie, ale dobra, brzmiało fajnie, więc powiedziałem. <laughs> A tutaj nasz pieseł, a właściwie to Bazgrolek, bazgrolek.pl, no chyba bawi się w wardęgę i tworzy swojego psa pająka. Tylko czy ten pies ma głowę tosta, czy mi się wydaje? Chyba tak. Jest to naprawdę dziwne, aż sobie to przybliżę. Jejku, rzeczywiście, znaczy może i to nie jest, ale trochę przypomina z uwagi na fakt, że te właśnie czarne ramiona jakby wchodzą i to jest takie właśnie zakończone jak chlebek, no ciekawe, ciekawe. Ale no, pies pająk ewidentnie robloxowy, widać, że powstaje tutaj nowy Wardęga. Czekamy na kolejne pranki Bezgrolek, także wrzucaj kolejne posty, nie mogę się już doczekać. Przy okazji, kochani widzowie, skoro już mowa o Discordzie, no to na Discordzie nie tylko są memy, bo na memy, no memy są spoko, fajne, możecie je wrzucać, ale są tu też kanały głosowe. Max 2, Max 3, 4, 5, między innymi też ja siedzę na tych kanałach co jakiś czas, wbijam na jakieś kanały Max 2, Max 3 i tak dalej, Więc generalnie jak ktoś chciałby sobie pograć ze mną lub po prostu wy chcecie sobą pograć sobie w na przykład Piggy czy w inne tryby w Robloxie, no to wpadajcie właśnie na Discorda, przypominam, pierwsza linijka opisu, wpadajcie, wrzucajcie memy, ale też siedźcie na tych kanałach głosowych, no i rozmawiajcie, ponieważ można sobie wspólnie pograć na przykład w taką właśnie Piggy, porozmawiać, pobawić się, więc myślę, że będzie fajnie, zbudujmy tutaj jakąś fajną, miłą atmosferę. Serdecznie was jeszcze raz zapraszam. Ogólnie z góry przepraszam, że tyle w tym filmie tutaj mówię i nie pokazuję tych memów cały czas, ale jest to taki trochę filmik informacyjny, ponieważ jest to pierwszy filmik tego typu i właśnie, dajcie znać, w prawym górnym rogu ekranu macie teraz ankietę. Czy chcecie, żebym to robił z kamerką, siedział na właśnie Discordzie i przeglądał po kolei memy, czy tak jak dzisiaj, że w tle leci gameplay i jak jest mowa o jakimś memie, to jest takie jakby przybliżenie i jest pokazany właśnie fragment mema i tak dalej, czy właśnie w takiej formie, jak powiedziałem wcześniej, że z kamerką. Dajcie znać, którą formę wolicie. Z kamerką, czy tak jak teraz. Ankieta w prawym górnym rogu ekranu. Robloxowy hub, widzę, że no sporo tych memów tutaj napstrykał, ponieważ no wrzuca kolejnego. Tak wyglądają właśnie zawody w Robloxie. Policja. No mamy policję. Dalej. Żołnierze, militaria, wojska. No ciekawie. No i straż, oczywiście, <laughs> najlepsze. Sonic the Frosthog wrzucił coś strasznego, a mianowicie postać bodajże z FNAFa, ale Robloxowa, no wiecie, w Robloxie przedstawiona, która mówi: Give me your children, daj mi swoje dzieci. Jezu, straszne. Ja bym unikał takich memów, także pamiętajcie, oznaczacie hashtag Piggy. W ogóle dajcie znać, czy kolejny odcinek z przeglądania Robloxowych memów mają dotyczyć tylko i wyłącznie Piggy, czy na przykład 50% Piggy, a 50% czegoś innego, czy może 100% Piggy i tylko wyłącznie Piggy mają być memy przedstawione na odcinku. Zresztą w sumie to też dużo od was zależy, bo jak będziecie wrzucali no memy głównie związane z Piggy, no to będą właśnie one. Dobra kochani, myślę, że będziemy sobie powoli kończyli ten odcinek, będziemy zbiegali tutaj do końca, więc generalnie no zostawiajcie łapkę w górę, jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, bo generalnie no już kończą się memy, więc wbijajcie na grupkę, wstawiajcie memy, ale pomyślałem sobie, że wbijemy sobie jeszcze na koniec na pierwszego mema z Robloxa. Jestem ciekawy, co takiego tutaj jest przedstawione. Także pierwszy mem na grupce jest od Olek66 Fandisa. Uhuhu. Jest to mem przedstawiający jakiegoś grubego kolesia w Robloxie. Macintosh 1984. Nosus Corpus Saumolindus. Say what? Co? Co? Co to takiego jest? Ktoś to ogarnia w ogóle, ale ta osoba wrzuciła tutaj więcej. Dalej jest Głowa właśnie pumpkin z właśnie naszego Minecrafta. Dwa bloki redstone'a i pająk i Despacito. Chyba kolejny w Wardęgę się bawi i chce psa pająka tworzyć, ale coś mu nie wyszło, bo ta głowa to taka wyrobloksowana tutaj jest troszeczkę. Jeszcze jedną rzecz, trzy rzeczy wrzuciły naraz. When the hell did this become more attractive than this? Oj, kiedy piekło robi to. Bądź bardziej atrakcyjny. Nie, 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 to jest takie disowanie Robloxa Minecraftem. O nie, <laughs> najgorzej. Dobra, kochani. I tym właśnie zdisowanym Robloxem kończymy ten materiał, dlatego jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o łapce w górze. A jak jesteście nowi, to co? Już nie będę wam mówił, bo sami chyba dobrze wiecie. Także trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. No i wpadajcie na Discorda Tosty Rosta, zapraszam was serdecznie, bo potrzebuję tutaj memów, żeby nagrywać wam z tego odcinki. No i dajcie znać, czy chcecie właśnie z tego odcinki. Także trzymajcie się, hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear?